Witam Was bardzo serdecznie. Tutaj widzimy ośrodek rekolekcyjny na terenie Kań. Tu właśnie odbywają się rekolekcje, między innymi spotkania dla mężczyzn, także dla małżeństw, prawda. Tutaj są siostry bezhabitowe w tymże wyżej wymienionym ośrodku. No jest sporo pokoi ładnych. Też mają bardzo dobrą kuchnię, taką domową, swojską. Tutaj właśnie w tymże ośrodku rekolekcyjnym. Między innymi jest też taki ksiądz Pallotyn, który tutaj właśnie przyjmuje. Nazwiska nie będę podawał i imienia, ponieważ może ten ksiądz sobie tego nie życzyć. No tutaj właśnie tak to wygląda tenże ośrodek rekolekcyjny. Co ja jeszcze mogę powiedzieć? No też jak są na przykład, jak jest Boże Ciało, to też tam msze święte się właśnie w tymże ośrodku rekolekcyjnym odbywają. Tutaj siostry mają też swoje własne, <clears throat> no, że tak to określę, swoje własne poletka, tak można to powiedzieć. Tutaj, o, przepraszam, jeszcze tutaj zobaczymy z drugiej strony, jak ten ośrodek, ulica Fryderyka Chopina w Kaniach. Tu właśnie on się znajduje, tenże ośrodek. I tam mają swoje własne, prawda, czy to jabłka, czy to też truskawki na przykład, czy inne tego typu. Tak to mniej więcej wygląda tutaj. O. Bardzo fajny ośrodek. Naprawdę byłem kilka razy w tymże ośrodku. On jest na takiej drodze, gdzie będzie niedaleko właśnie będą sklepy, to Biedronka i tak dalej. Tutaj w tym kierunku dalej będzie kościół i na tym zakończymy. Szczęść Boże. Dobra.